Można śmiało.
Ten, co rzucał smoka.
A drugi mówię śmietnik, tak?
No nie wiem, on dawał ze smoka z przedelki.
Ty. Chyba B podchodzi jeden, coś mi mignęło tam.
Co?
Tak, wyszedł dół, wyszedł dół, wyszedł dół.
Dobra.
Jak ci mignął? Na radarze?
Poczekaj, ja stoję w górze.
Puśćcie Wajzera, dajcie
Nie.
Spotuję.
Wajzerowi grać.
Kurwa, co to było, widzieliście? Zrób ktoś shota z
Stoję górę, poczekajcie.
Nie bij bomby, nie bij bomby.
tego, proszę.
No pokładzie ci Wajzer, kurwa!
To było.
Kurwa, nie słyszałem.
No i pokoje raczej, nie?
I zamek, no.
Górę ci zaraz wychyli.
Idę, ty gdzie idziesz? Rzuć mi resztę. No nie, co to za kobieta jest? Znowu się wjebała.
Twoja przyszła żona, kurwa, będzie jej pomóc.
Znowu się wjebała, podskocz.
Ale co, przyszłej żonie nie pomożesz?
Nie tak!
No.
Kurwa. Masz jeszcze raz.
Ale mu skoczyła na łeb. Bomba na łeb.
Czekaj.
Jak ja mam kopać żelazo? Ron, boosta dostałem, to teraz mogę sobie... Wiecie, co mogę zrobić? Mogę podejść tak, mogę zrobić tak. Mogę się wcelować.
Za czerwoną jeden.
Tak.
Czekaj. Leży jeden, ale.
Radia AW podchodzi.
Na blisko.
Czemu on się tak pierdolił między nas?
Nie wiem.
Jeden obity.
No i to.
Obity, obity, obity.
Ja pierdolę.
Co jest? 1 na 3?
Mhm.
Mogę okno? Środek czysto.
Rampa zgasił.
Rampę chcieli zgasić, ale nie zgasili.
Mid wyszedł.
Weszuje na...
Co?
Wow.
Paka.
Nie no, kurwa mać, no w bojlerze siedzi jebany.
Pakę macie.
No nie wytrzymam z tymi...
Leży i ten był boiler.
Tomek ma taką pozycję, że się wyjebie za zero.
Druga jeszcze podchodzi. Chodź sobie gala.
No.
Co jest?